Pan guzik.
Słuchaj to!
Okej.
Słuchaj to! Jebać Iona!
Ładno. Mogę jechać.
Ale nie zjechał, nie zjechał.
Jeszcze raz, jeszcze raz spróbuję.
A on się znowu rozjebał.
O nie.
Nie polecam. Trzeba kupić taką małą część do tłumika.
Wiecie, co się stało?
Kupię.
A ja ci gwarancję. Na gwarant daj.
Patrz. Patrz, patrz, patrz. Powinna być śrubeczka.
Ale już nie.
Ale jest dziureczka.
Ion.
Nie ratujcie ich.
Nie opłaca się.
Żartowałem. Żartowałem z ratowaniem tych śrubek.
Mam nadzieję,
Mam nadzieję, że wszystkie umrą.
Jednak.
że Obi nam zasponsoruje klej do Kantali kiedyś. Dobra, ląduję na manualu.
Skomentuj to.
Zajebiście. Zrobił tak. Tak trzymał. No i potem pojechał.
No. Tak zrobiłeś, nie?
A, zajebisty.
Dobra, robię to manu. Na dół. Teraz na obserwację. Ja jestem chłopaki zlejkę na manu. Tak.
No kurwa, ale w dół rozumiem jechaliście na manu.
Nie no, w górę. Normalnie wiesz, skakałeś i robiłeś takiego mańca. I wtedy normalnie klepałeś. Fuck, kurwa to, nagrywaj tam manię, kurwa.
Dawaj.
Bez cięcia.
Skomentuj to.
O kurwa.
To mnie zabolało, kurwa. No, sprzedam rower.
Ej, gościu, gdzie ty ogarnąłeś za tą dekadę?
Obi. Obi jest dział ze sprayami. Tam ogarnięcie.
<laughs> No, tak to jest.
1,8.
Ej, ale na twoim miejscu bym sekierę skrócił.
Skrócę. Ona jest za długa.
No. Hold fast.
Hold fast.
90 na easy.
To jest 180 downie.
No.
<laughs>
90 na easy, 180 już było gorzej.
Ło.
Oła.
Ała, kurczę.
A się rozjebałem. Peggy, Brian, kurwa, patrz to. Ale normalnie tak się zawiesiłem. Że normalnie tak wylądowałem.
Ej, ale osią żeś się zawiesił, patrz jak się wygięła ten.
No. Ja pierdolę.
<laughs>
Za wolno nie wolno. Cała długość pomnika.
A, bo on nagrywa, a my to żeśmy go zasłonili.
Jebać PiS.
Dobra, robię trójkę.
Dawaj.
Co na lato? Jak na lato, kurwa.
Ładnie, ładnie.
Lecimy!
Idzie. Ładnie się wybijasz, ale główka. Cały czas jest prosto.
Główka nie pracuje.
No nie pracuje. Masz to. Jakbyś nie tak na świecę, to było git.
O, Aru, tak Amor wybił!
Słońce widzę.
Później widzę. Amor mi wybił. Jakby nie ten Amor teraz, to bym zrobił ładnie.
Pęk. O, rudy za gol. O kurwa. Ja sobie zapieram. A nie, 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 nie. Bo krzywo. Dobra, rzucaj tutaj.
Pato. Aj.
<laughs> Gdzie? Siodło musisz trzymać.
He? Aha.
Siodło trzymać.
Damy radę. Szła.
Dobra, jeszcze kilka razy się...
Ale nie było źle. Było dobrze. Nie mogę chwycić tego siodła. Ajaj. Się narobiło.
Dobra.
Aj.
A, miałem, no, ale nie.
Skupiłeś się na butli. Skupiłeś się na butli.
Jeszcze raz, ale miałem się, kurwa, łap.
O, może sponsoring będzie.
O!
To znaczy już jest, już jest.
Jak złoty ma?
Złoty ma sponsoring. Od NS-a ma limitowaną złotą dekadę.
No. Zrobi.
Jeee! Dobra, twerk! Jest challenge.
Jest, jest, jest. Ale tu jest miękko, ale jeszcze raz.
Ajajaj! Prawie. Dobra, gościu. Chodźcie ze mną, pokażę wam życie na krawędzi.
Życie na krawędzi. Ja pierdolę, myślałem, że będziesz robił tego. Robił 3-6.
Nie no, no przecież kurwa weź w zakręt się w drugą stronę. Spróbuj sobie.
Co?
No, zamiast w prawo, to w lewo. Ale trzymasz tylną nogę tak normalnie, tak jak ten, tylko że...
Aha, ale ty Anterdowna chcesz zrobić, tak?
Nie, no jednośnie, tylko że w drugą stronę.
Ej, spróbuję. Lecimy.
Mózg nie wyrabia.
Wow, ej! To jest niegłupie!
O, dziwnie, ale...
Ej, no!
Ale jest do zrobienia,
Pionowo?
65 stopni, ile to ma?
Ile?
Oj.
Kurwa, jak się robi tej whipa?
Linkę uwolnij.
Nie, że to zawodowiec. Zawodowo puszcza łapę.
Patera.
Pa, pa, pa. Uuu.
Kurwa, nie te przełożenia!
Ładnie to robi.
No tylko tak.
Wygląda po prostu tutaj. Nic nie robi.
Nie no, może pierdoli.
To samo miejsce.
Ale ja nie wiem, czy on kiedyś na BMX kurwa tam jeździ, no. Jeździ tam.
A, tyle było, tyle było.
Ej, ładnie kurwa tą trójkę. W końcu tą trójkę robi.
O, bardzo ładnie, Kamilu.
Kurde, pamiętam, w końcu nie ląduję mordą w piachu.
Jazda.
Tak, na wgniotę. Ojebany, kurwa.
Uuu.
No i tak się zarabia na YouTube właśnie.
Brianie, co tu poszło nie tak?
Rudy, kręć to.
Co tu poszło nie tak?
Ten aramur poszedł nie tak. Ja pierdolę, bez tej śrubki.
Tak, wrzucaj na Iona.
No jak olej leci.
Smarowanie.
Fuck.
Smarowanie tam jest.
No, a jak chodzi teraz?
Jak się katuje, to się psuje.
Puka jak panewa w golfie.
<laughs>
To nie ma co wjechać.
Ej!
Jutro Kamil jeździcie?
O, zamieszał!
O, dobre! To że alfa lepiej chodzi.
No. Bo wiadomo, gdzie wydech robiony.
Bo alfa tak... Ona jest cicha, ale jak przypierdolisz... No nie wiem.
Idź do domu, kurwa, schować to z powrotem do garażu.
Chujowo, sens.
Patrz, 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 kto tam jedzie, patrz, kto tam jedzie. Patrz, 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 to.
Menelica.
Antyreklama.
Antyreklama, bo to nie ta marka.
Nie, palaczka jak chuj. W lewo.
Ale by był lepszą. I na spadek.
Wow.
Kurczę, Marcinek! Ja ci mówię, to jest nie do wykonania!
I'm fine! Pierdolę, nie robię tego tutaj.
Da radę, ja ci mówię.
Nie, bo te dechy tak lepią.
Do zjazdu, do zjazdu.
Nie siądzie.
Kurwa.
O, nareszcie.